Ale mieliśmy również kategorię Hit Serowy i tutaj również w wyniku oceny ekspertów przeprowadzonej na podstawie znajomości rynku oraz portfolio zamieszczonych na stronach internetowych wystawców, wyróżnienia rektora tym razem w kategorii hit serowych otrzyma 12 produktów mleczarskich. Ponownie będę wyczytywał i zapraszam tutaj do nas. Podzielimy to sobie na takie grupy sześcioosobowe w tym przypadku. I pierwszy mamy kozi ser twardy wędzony Agrodarmis Gramowcy, spółka Jagna w Bukowcu. Następnie grupa Polmlek, spółka z o.o. w Pułtusku za sery z Goliszewa, Jagna, Boryna i Antek. Zapraszamy tutaj do nas. Ponownie, drodzy Państwo, prośba, aby ustawiać się w tej kolejności, jak wyczytujemy. Widzę, że Agrodarmis już też jest, jest Polmlek. Następnie sery Lazur, błękitny, turkusowy, złocisty, srebrzysty, czyli oczywiście Lazur, Spółdzielczy Związek Grup Producentów Rolnych w Nowych Skalmierzycach. Potem, drodzy Państwo, ser Solan, sałatkowy typu bałkańskiego, dojrzewający w zalewie ze słonej serwatki. I to Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Maluta w Nowym Dworze Gdańskim. Również tutaj do nas zapraszamy. Ser Czarna Perła, to ja od razu dla czarnej. Drodzy Państwo, a teraz jeszcze kolejnych sześciu zwycięzców w tej kategorii, w kategorii Hit Serowy. I tutaj chciałbym teraz zaprosić do nas z Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Łowiczu za sery łowickie Gouda, Edamski, Tylżycki, Salami i Emmentaler. Zapraszamy do nas. Potem Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Sierpcu za ser Markis ze szczepem, o Jezu, jak to przeczytać? Lactobacillus Casei Lafti L26. I takie rzeczy są na opakowaniu? To tak jest, tak? O kurczę. No to już takie, to ten ser prawie, że w aptece można sprzedawać. Szok. Doktor, mogłem zrobić jednak ten doktor, ale ja z ekonomii robiłem to i tak, to by mi nic nie dało chyba. Chociaż no, łacina też była. Ser topiony, złoty Emmentaler, kostka, prążki, plastry, czyli ser to spółka z o.o. w Tychach, zapraszam do nas. Potem marka sery dojrzewające Hipokryta. I on, ten hipokryta jest z orzechami włoskimi, laskowymi i kurkami i cebulą smażoną. I to jest spółdzielnia mleczarska Michowianka w Michowie.
To ja się tym zajadam właśnie.
Tak, ale a to kolega Czarna Perła, a kolega, dobrze, Michowianka, tak, hipokryta, to muszę też spróbować.
Marka serów i tą czarną perłę też. Marka serów dojrzewających na suchą skórkę, o kurczę, ser Senator Gouda oraz ser Senator Emmentaler. Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol w Grajewie, zapraszamy do nas. No i jeszcze mamy spółdzielnię mleczarską w Rychach, ser Active Protein Plus. Nie można było tak, trzeba było Lactobacillus casei lacti. No takie trudniejsze, <laughs> trudniejsze. A tutaj Protein Plus to już takie bardziej popularne. Drodzy Państwo, muzyka i brawa dla nich!